Witam, ja jestem Orzeł, jest ze mną Zdzichur
Siemano.
i będę nakręcał kolejny odcinek Minecraft Multiplayer.
Co najlepsze, to mam tylko... O, creeper i co najlepsze, że mam tylko dwa serduszka.
To idź go przytulić. To ja go idę przytulić.
Nie, ja chcę. Ja jestem zaawansowany w tym. A jaka ciota.
No i co zrobiłeś?
No to fajnie. Mam półtora życia, mam półtora tego serduszka.
Ja mam 2,5.
Ja sobie mięsko upieczę.
O dobra, to ja idę świnki pozabijać.
Ma dwa węgla bez... No.
Idę przytulić kolejnego creepera. Idziemy na creeperka. Chodź, creepuś. Noga. Oj, wybuch.
No dobra, kij z nim.
A ja świnki pozabijam. No co za świnie.
Uff. Świnia to świnia.
Dobra, ty.
Co ci mięsa nie dała?
Zabiłem 3 świnie i dopiero tylko 2 mięska mam.
No ja mam 3 mięska upieczone. No.
To upiecz tam wszystkie.
3 zjadłem. Za późno. Jakby się przydało jakąś kopalnię zrobić czy coś, nie?
No przecież jest.
Nie mam.
A nie, bo tu ja nie mogę. O kurczę. A to wszystko się cofnęło, nie? Jak my znaleźliśmy te diamenty.
No. Ale dobra, mój się trudno, gramy, gramy.
No gramy, no co na to poradzisz?
To chodź, pójdziemy kopać, co?
No dobra, no to ja sobie najpierw narzędzia jakieś zrobię, nie?
Ja też. No to mi też przy okazji zrób.
No dobra, spoko. Ty i jeszcze tego początku naszego domku nie ma, ja nie mogę.
Mówi się trudno.
Ale widzę, że nieźle się cofnęło.
No. Ci widzowie, jakieś małe usterki są drobne, ale staramy się to naprawić.
W przyszłych odcinkach. Weź mi przynieść 2 kilofy, przynieś mi jeden żelazny.
No pewnie będę teraz przerabiał żelazo, ty, błagam cię.
No pewnie. Jak się znajdzie złoto czy coś, no to trzeba być przygotowanym.
Może frytki do tego.
Co?
Może frytki do tego.
Chęcią.
Łap kilo.
Gdzie? Też kopanie.
Czemu ty takie dziwne robisz?
No takie zrobiłem, mówi się tym no. Daj kilo. Mam na wykończeniu. A żelazny, dobra, to ja idę.
Na razie kamienny żelazo się przetapia.
Dobra, to kop. Dlaczego drewnianym kopiesz, a nie kamiennym?
No bo muszę wyczerpać go, nie?
Dobra, ale ja bym go wyrzucił, ale... Dobra.
No po co, jak jest to korzystać, nie?
Lepsze jest coś niż nic. Trzeba pamiętać.
Masz może torcze?
No mam. Ja będę palił. Dawaj, koko. Ty jak ci się skończy drewniany, no to pójdź do góry.
Mam kamienny.
Aha, dobra.
Żelazo. Żelazo.
Żelazo. To dawaj kamienny.
Wykop go, wykop go.
To odejdź.
Jeszcze.
Więcej tego.
Dobra, już, już. Co to? A nie, dobra, jest, jeszcze, jeszcze. Dobra, wyłaź stamtąd.
O fuck, jak ciemno. No kop dalej. A to ja pójdę żelazny zrobić ten, kilofy. To masz torcze, dałem ci.
Okej. Dobra, dzięki.
To ja pójdę po... No szybciej, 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 szybciej.
Możesz mi parę mięsek kupiec, bo mam tylko 2 serduszka.
Ja miałem.
I właśnie znowu żelazo znalazłem.
Dobra. To dobrze.
Ty też chcesz ten, jak się to nazywa, żelazny kilof, czy nie?
Możesz przynieść.
Dobra. Crafting table, dobra.
Jak tam w ogóle sytuacja z dniem?
Już.
Sorry.
Dniem. Południe niedługo będzie. No za kilka, nie wiem, minut, za minutę. Południe będzie tak. Dobra, idę do ciebie już. Kilofem i łopatą.
A gdzie mięsko dla mnie?
No z mięskiem też. Jeden pies. Bo trochę daleko sobie kopałeś. Nie przez ten czas nie było, to trochę kopałeś. Dużo. Co tam? Co to było? Żelazo?
No właśnie znalazłem. Odejdź. Albo daj mi mięsko.
A czekaj, stój. Mięso, 2 i kilo. Mięso. Wziąłeś? To kop.
Ta wziąłem.
Ja tu, o kurde, nie mam żadnego dirta czy czegoś, nie mam nic, tylko mam miecz, 2 kilof kamienny, kilof żelazny i łopatę drewnianą i nic więcej.
Idź zobacz, jak tam dzień.
No muszę tak góry schodzić. No ale jak będzie nawet chociaż noc, to skończymy tutaj nagrywanie i trzeci odcinek będziemy no w kopalni.
No tak.
W kopalni znów.
Ja już wychodzę, jestem praktycznie prawie na górze. Prawie mówiąc, że jestem o 5 klocków, albo nawet więcej. No więcej.
O, znalazłem węgiel przy okazji.
O. Co znalazłeś?
Węgiel?
No, a i mam dla ciebie wyłaź, bo już robi się wschód słońca, raczej zachód.
No dobra, już zaraz wychodzę.
Ja będę stał na straży i kurczaka zabiję. Może na mięsko. Ale tak nie wiem. Nawet piór nie dał. Perfidne zwierzę. O dobra, ja patrzę na zachód słońca.
A patrz.
Ale to piękne. Może jak będziemy mieli te diamentowe kilofy, no to byśmy się do piekła wybrali, co?
A po co do piekła?
A po glowstone'a.
A to ta, spokojnie.
Mam dla ciebie sytuację.
Najpierw trzeba mieć obsydian.
Najpierw trzeba mieć diament, potem trzeba mieć diamentowy kilo. Weź wyłaź, bo już jest noc.
No już wychodzę.
Ja stoję na straży. I widzę zombiaka. Wszystko...
To co ty, rentgen masz w oczach?
Nie, po prostu widzę zombiaka.
A ja słyszę.
No wiem.
O, noc jest.
No co ty myślałeś? Też słyszę o kurde.
Dobra, chodź.
O fuck, widzę nasz domek. O, szybko! Fery złapią.
Dobra. Tak. To na dziś jest koniec. Komentujcie, subskrybujcie. Żółty magiczny guzik. I zapraszamy na kolejny odcinek przygody z Minecraft Multiplayer. Na razie.
Do widzenia.